No, mieliśmy plan na ten mecz przygotowany. Chcieliśmy wciągnąć Kalwarię na swoją połowę i po przyjęciu mocno wykorzystać te przestrzenie, które były i otwierały się za plecami. Myślę, że chłopaki konsekwentnie ten plan realizowali, bo wiele tych sytuacji właśnie było stworzone po naszych przyjęciach piłki, po ataku szybkim. No i Kalwaria gdzieś tam miała duży problem z tym, żeby sobie z tym elementem gry poradzić. Cieszę się, że ta skuteczność nasza idzie w górę, bo strzeliliśmy dzisiaj 3 bramki, mieliśmy jeszcze naprawdę mnóstwo sytuacji do tego, żeby ten wynik był wyższy, ale też no, nie ma co ukrywać, że też kluczowym momentem w meczu był ten rzut karny, który obronił Szymek Tokarz w pierwszej połowie. I on też tak dodał jeszcze większej wiary w chłopakach i pozwolił kontrolować w większym stopniu ten mecz. Także no, duże gratulacje dla mojej drużyny, dla chłopaków za właśnie charakter, za konsekwencje i taką drużynę chciałbym oglądać w kolejnych meczach. A drużynie Kalwarii życzę powodzenia, bo naprawdę mają mocną drużynę jakościową i tyle. Dziękuję bardzo.
Gratulacje dla drużyny przeciwnej, dla trenera. Niestety w dniu dzisiejszym nie było nam dane nawet strzelić bramki. Nie byliśmy dobrze zorganizowani w defensywie, jeśli chodzi o zakładany pressing. To powodowało sytuacje i przestrzenie, które przeciwnik wykorzystał. Taki plan miał, to zrealizował. My nie byliśmy w stanie się przeciwstawić temu. Na pewno niestrzelony karny nie dał nam dodatkowych możliwości ze względu na to, że generalnie mieliśmy dzisiaj, nie był to nasz dzień. Stworzyliśmy kilka sytuacji dobrych do zdobycia bramki, natomiast no nie strzeliliśmy ich. Reasumując, jeśli chodzi o cały mecz, na pewno nie zasłużyliśmy dzisiaj na punkty. Przeciwnik był zdecydowanie bardziej zorganizowany, lepszy w akcjach ofensywnych, dlatego też wygrał i stworzył tyle sytuacji, że mógł być wynik wyższy. Dziękuję.